Czołem, Gambit z tej strony. Eee, I co, jesteśmy na GRAMY. Nie widać mnie, no. E, jesteśmy na GRAMY, zaraz wejdziemy do środka, gdzieś tam. Nie wiem, czy dobrze pokazuję. I zobaczymy, co tam się dzieje. Ze mną jest jedna trzecia Ligi Cieni, Radek. I będziemy walczyć. Lecimy.
Everyone can relax. Gambit has returned.
Okej. Przegląd zaczynamy od Trefla. Trefl, który rozłożył się z Santiago i mnóstwem innych ciekawych rzeczy.
Dlaczego to wydaje? W sensie w jaki sposób fizycznie?
I Roar. A tu jest Bard. Bard, który ma Nowy Jork. Awesome. Bard, który ma Terrę.
E, tutaj jest super zrobiona demówka, którą można sobie zagrać e, na sześć haseł. Mhm. E,
I Bard, który ma tonę innych fajnych rzeczy, w tym Galaxy of Triumph? Nowe Carcassonne. Gdzie jest nowe Carcassonne? Nie widzę nowego Carcassonne. Nie, to nie jest nowe Carcassonne. Dobra, a jest Zaginione Dziedzictwo. Ha, też fajna gra. Dobra, idziemy dalej. Kogo mamy obok? Obok mamy Goliath Games. I robimy zamki z piasku, zamki z piasku. I mamy dużą pomysłówkę. Fajna gra, ale nie zmieściłaby mi się na stole.
Natomiast ta, ta mała by ci się
I mamy balony.
Bob Baluna.
Balony zawsze w cenie. I wielka fabryka elfów, tu się robi elfy. Nie wiem dlaczego, ale robi się tu elfy. Szukamy, co tu jest dalej. Tu są Dumbo Fura. Gdzie jest wyprzedażówka? Za, za ścianką Rebela. A, tam jest chyba. Co tu jest? Cicho. Tu jest wydawnictwo Zielona Sowa.
Może później.
No zapraszam.
M D R! A, to tu, Gierki Małżeńskie Korporacja!
Tak. To co? Gramy?
Zaraz, ja tu muszę jeszcze przejść dużo rzeczy. Ale to...
No.
Zobaczmy.
A, a, a co znamy?
Słyszeliśmy. Nie grałem, szczerze powiem.
Mhm.
Aczkolwiek e, czytałem, słyszałem. Haha, Galakta! Cześć. Co? Nie bij mnie. Co mamy ciekawego? Jest X COM, jest Gears of War, jest... E, a macie dodatek do Gry o Tron?
E, w sensie karcianej?
Tak.
Nie, jeszcze nie mam.
Przegrałeś życie.
Przegrałem.
I jest to... To, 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 to... Premiera.
Wrócimy tu jeszcze.
Taką X S-kę, nie?
Andromeda wygląda tak. Tak wyglądają goście. A tak wygląda Imperium Atakuje.
A nie, teraz tego nie powiem.
<laughs> I dowieźli, dowieźli Dolinę Kupców.
Tak jest, udało się.
To jest.
To jest e, fajny deck building, tutaj go masz.
Jak użyję tej karty, to zabieram z tej talii.
Deck building, w którym e, karty kupujesz nie tylko po to, żeby e, potem je zagrywać i tam, nie wiem, kombosować, ale też po to, żeby budować własny, własny stragan e, i do tego musisz odpowiednią liczbę kart, tak rosnącą, układać w odpowiednim tym.
A jak
Na cztery osoby, tak?
No.
Zastanowiłem się teraz.
Vikings Gone Wild!
That's right.
The board game.
Dzień dobry, nie mówię po polsku. Do you speak English?
But I speak English, so there's no problem for me.
Nice to meet you.
Really. Okay, so.
Hi, let me present you Vikings Gone Wild.
Hi. <laughs> This is the vibe.
Uh, we are a, a Kraków-based uh, video game company uh, with a license called Vikings Gone Wild, and it has over three million users online. So we decided to make a board game out of it.
So basically this was the mm, mobile and uh, P C game.
Exactly. So exactly. So it's a mobile and Facebook game.
Oh yeah.
And out of the three million, there's actually almost two hundred thousand people from Poland who play the game. So we thought, why not uh, try to publish it in Poland? Um, this is actually a prototype, um, uh, but the game is actually pretty final. It's a deck building uh, game, uh, very inspired of uh, deck build genre with a twist that actually you build a village as well. So you have cards that don't go back to your deck, that sit in front of you and basically grow your village, produce resources, um, and give you advantages. The goal is to attack each other and uh, to, uh, to get as many points as, as possible, as fast as possible.
Mm.
I'm actually setting up the game now. And uh,
Uh, basically you are going to uh, publish it through some, I don't know, Kickstarter or, or something like this, or it's ready to publish.
no, so no, yeah, so we, we will publish by ourselves online uh, to our players, but we're looking for publisher, uh, local publisher we can do retail.
Yeah.
We don't do retail, we don't know retail. So basically, the idea is to uh, get it on, on in stores through his partner. So that the goal of us today, it's not so much to, it's, it's mostly to, to try to show the game, see if there is an interest for the published markets. And um, And hopefully put it on the shelf uh, in, uh, wait, uh, Empik? Is it uh, Empik?
What?
Empik uh, is, uh, uh, anyway, it's Empik, sorry.
M P. Yeah, okay.
<laughs> Przepraszam, nie mówię, nie mówię po polsku.
No problem.
Uh.
No problem. Uh, what is the estimated time of arrival?
So I would say end of first quarter of two thousand sixteen. So, so another, another four, five months for this to come out.
That's good. Yeah. Looks, yeah, really
You like it? Thank you very much.
quite impressive.
Yes. Thank you very much.
This is the, I guess that's the uh, prototype of the board, or
Exactly, yeah. So actually this is uh, pretty much the final board. Obviously it's on a piece of paper right now. Uh,
and the board will be fixed, or uh, rather like uh, from Upper Deck Entertainment, the mat, this rubber mats.
no, so it will be a, a foldable deck, a, a foldable board that's a fourfold. It's actually a huge board.
Okay.
It's uh, fifty-six by fifty-six. So, so, um, but uh, we, because our, our players are also ra rather casual, we wanted something that helps uh, put the cards where they belong and really facilitate the, the onboarding of the game.
Yeah, I see.
So we, we didn't have it at the beginning, and as soon as we made it, everybody's like, you need to keep it. It's awesome. I understand so much faster. So it was part of the uh, testing process of getting users, uh, getting player to, to get the game faster. And, and, and that worked out for us.
Okay.
So this is gonna stay.
Go. Cool. Okay. So, to be honest, I have to check the um, the electronic version of the game uh, on the on the Facebook.
Yeah, sure, you can. It's, it's iOS, Android, and Facebook. So, uh,
I I will check it for sure.
and you can download anytime.
Tactics z olbrzymią... Jesus, zapomniałem, jak to się nazywa. Kalacha. Kalacha.
Coś jeszcze innego, czy jeszcze
Która jest czadowa. I know. I... I... Aha. Aha. To jest Realms of Wonder, który kiedyś dla was recenzowałem.
Mlekiem.
A to tak. A to jest Realms of Wonder.
Wersja karciana.
Jak bardzo, jak bardzo wersja karciana jest, e, oddaje to, co jest na planszy?
Nie dodatek, tylko wersja karciana. Wersja karciana jest bardziej grą strategiczną, a mniej przygodową. Ja bym to tak w skrócie powiedział.
Mhm.
I jest tylko dla dwóch osób wersja karciana.
Tylko dwuosobowa.
Musielibyście spróbować, bardzo fajna gra.
A Kalewa?
Kalewa to też jest nowość, to jest na podstawie Kalevali, mitologii fińskiej, gra również dla dwóch osób.
Aha. G trzy.
Człowiek znany.
Ja nie, nie, nie wiem.
Znaczy, no, nieznany.
Dementuję. Mexica. Śliczne są te po prostu wieżyczki.
Stinky Business, to nowe jest z tego co pamiętam.
Nowy i Kaczmar już to, powiem ci, przetestował wczoraj. Grał do drugiej w nocy.
Chcę.
Który chcesz, tak.
Jako że to gramy, można na gramy spotkać sławnych ludzi.
Czyli najpierw
Tak wyglądają sławni ludzie.
Cześć.
Sławni ludzie niech pomachają. Ania i Kuba Polkowscy. Eee, w co gracie?
Łowców skarbów.
Czyli tak jest. Po kolei te akcje idą. Czyli najpierw raz dwa. Tutaj może być.
Dlaczego ja mam, dlaczego mam pieska?
Syson tutaj będzie na koniec, jak już przejdziemy, będzie atak.
Niech łowią skarby, my popatrzymy, co jest dalej. DeLorean, no nie. Uhu. one point two one gigawatts.
Spora ta wersja, nie?
Co? Ho, ho, ho! To jest to.
Biorę tylko mam cztery obrony w tym etapie, więc tylko jeden cios.
Biorę w ciemno. Gdzie można kupić?
A to też ten. E, kupić.
Ale to.
A takiej wersji to nie na sprzedaż.
Wystrukać trzeba.
Bo mega wojowników mam, ale ja chcę to.
Można zagrać tylko dziś. Tylko dzisiaj można.
Ja chcę to.
To zamówić.
Radek, Radek, zajmij pana rozmową.
I koniec e, pierwszego etapu w tym momencie.
I ta, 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 ta. I to jest dodatek DeLorean. To jest promka. Games Factory Publishing. Naprawdę zawsze zapominam, jak oni się nazywają. Kręciłem rola i...
Trzewik też zapomina zawsze. Ja wszyscy. Ale G F P można mówić. Fantasy Flight też jest F F G, fajnie mi.
E, Fantasy Flight też mi się myli zawsze. Nie pamiętam, jak ich nazywam. No. Roll for the Galaxy dwa na dziesięć. Dominion dwa na dziesięć. Namiestnik dwa na dziesięć. <laughs>
Gdzie jest ochrona?
Games Factory Publishing dwa na dziesięć. <laughs> I tak, to będą wydawać źli ludzie. I to będą wydawać po polsku. Też na Wspieram? Dobra, nie pytam, nie będę zdradzał waszych tajemnic. I będą wydawać polskie wersje zegarków z Hunger Games. Awesome. Albi, ta, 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 polski film. Enigma, Telepatia.
Zawsze się tak nazywali. Tam, tam, taradadam.
Złotych, fajna cena. A instrukcja jest w siedmiu językach, dlatego, bo tyle strona tak naprawdę jest mega prosta, nie?
Cube.
A głównie opis zasad to jest, co robić przy danych planszach, jak się tego nauczymy, to, to śmigamy.
To to? Summoner Warsi.
A fajne też jest to, że to jest podzielone na trzy kolory, czyli na przykład możesz sobie zacząć tłumaczyć od samego zielonego, a potem przejść do koloru żółtego, dorzucić to razem i potem czerwony tak dopiero.
Dwa i pół tysiąca talii Summoner Warsów. Martwa Zima, dwa na dziesięć. Madzia i myszy.
Teraz mamy na dwieście.
Obser- I to jest... To się dzieje w tym momencie. Obserwujesz ich z ukrycia, zwracasz uwagę na wyposażenie, które
Ja dawno to nie grałem.
Co?
porozrzucali na ziemi.
Dawno to nie grałem.
Ciekawe, czasem to, co ze sobą nosimy.
Ciekawe, czy ja to nie
Egmont. Black Monk Games. Jak widać na załączonym obrazku.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam jedno pytanie, drogie Black Monkey.
Słucham.
Dlaczego nie ma Fluxa Adventure Time?
Dlaczego nie ma Fluxa
Znaczy nie, inaczej, dlaczego nie wydaliście go po polsku?
E, ponieważ uznaliśmy, że Polska jeszcze nie jest gotowa na taki wielki szał jak Flux Adventure Time. Najpierw trzeba przy, przyzwyczaić ludzi do zwykłego Fluxa, kiedy już zobaczą, z czym to się je, to wtedy być może wjedzie Flux Advert, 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 a, Adventure Time.
Mam nadzieję. Jesteśmy na stoisku Lucrum Games, to są Wojownicy Podziemi. dwa na dziesięć.
Dwie godziny sprzedał pięć egzemplarzy i był gość, który, który chciał kupić talię pokazową.
Przebiegłe wielbłądy. Podobno, podobno, cześć, podobno gra roku dwa na dziesięć.
Nie wiedział, czy może sprzedać. W końcu mówi, że sprzedał, e, sprzedał e, tę tą talię i ja mówię, no dobra, ale za ile?
Intryganci dwa i pół na dziesięć.
Gość mi dał pełną cenę jak za pudełko, nie? Bo wyjeżdżał za granicę do Anglii, miał lotnisko i chciał zabrać sobie wieczorem i tak dalej, więc dla niego full tak płacił.
Red siedem dwa na dziesięć.
Cztery dychy dał za ten, za... Co ja słyszałem, jakie Red siedem dwa na dziesięć? Przynajmniej siedem na dziesięć.
dwa na siedem.
siedem na dwa chyba.
Nie no, macie naprawdę e, magnesy z karłem?
Tak. Ale tu są aluminiowe konstrukcje i się do niczego nie przykleiło.
Granna, C V, C V-lizację. A tu jest to, na co wszyscy liczą i czekają.
Darmowe gry.
To jest. To na gier.
Chodzić,
A właśnie, tu się miałem też pojawić.
Mam to, dobra, już wszystko wiem.
Cthulhu światy! Co? Nie, Cthulhu Realms.
Zobacz to!
Tak, widzę, widzę, już widzę. To jest ta gra, gdzie Cepelin przypomina świnię, nie? Tak.
Tak, tak, tak. Albo świnia przypomina Cepelina.
Jak zwał, tak zwał. To był Maldar Games, idziemy.
E, hangary tam, hangary są tam. Szuka was taki koleś z astmą. No dobra, to co, czas zerknąć, e, czas zerknąć na wielką halę. Co tu się dzieje? Tu się dzieje... Shogun się dzieje. Tak wygląda Shogun. A tak wygląda Shogun w formie rozczłonkowanej. Idziemy dalej. Co tu jest? Tu jest, tu są herosi, dwóch herosów. I gra, której nie znam. Teby, Teby, to są Teby. Hmm. Jak fajne są Teby?
Fajne są Teby.
Teby, Warszawa, no jasne. Lecimy dalej. Elysium.
Fajne. Trudne, ale fajne. Zaraz przejdę.
Kto wygrywa?
E, ciężko wyczuć, ale e, pierwsza gra jest taka raczej, żeby się tak, poduczyć już. E, robimy tak, że e, rozmawiamy, jaka jest opcja i pomagamy sobie nawzajem, bo e, jest ciężka gra, trzeba się nauczyć, co karty na przykład e, mają e, za właściwości.
Jasne.
W toku już coraz lepiej, nie? Ale, ale na, na początku jest dość, dość, dość trudna, ale w miarę swojej, swojej kolejki już się człowiek rozwija i coraz lepiej.
Druga, trzecia gra i zaczyna się.
I myślę, że jest, ale jest naprawdę, e, troszkę trzeba się poduczyć, ale jest fajna, wciągająca.
To miłej gry życzę. Czy to jest Survive?
Tak.
I jak?
Bardzo fajna, lekka gra.
Ja słyszałem, że dużo w niej hejtu i w ogóle takich rzeczy.
Mordujemy się nawzajem, ale z uśmiechem.
Nie, no oczywiście, jak się mordować, to z uśmiechem. No, czy ktoś widział?
Dużo hejtu, ale...
<laughs> Dobre. Bang. Tak wygląda bank. Tak wyglądają martwi ludzie przy bangu. Lords of Xidit. Dużo się dzieje. A tu grają w Nachos. Nie, sorry.
Nie.
Hollywood.
Pancho. Pancho.
Złe orki.
Dużo złych orków.
I tak przegracie i umrzecie.
Na szczęście nie jesteśmy
Abyss. Feria kolorów i w ogóle wszystkiego, co... Tikal. Oni są wszyscy szpiegami. To widać po twarzach. Szpieg. To też jest szpieg. To też jest szpieg. Też. Też. Wszyscy są szpiegami.
Będzie na blogu?
Będzie. Jaipur.
Tak jest. Co ja dostałem?
Hmm. Wygląda? Hmm.
Sam jeszcze nie wiem.
Okej.
Chyba z kryształu mam.
Jesus, tu się, słuchajcie, tyle dzieje, że Colt Express, Liga Cieni. Idziemy. Mam nadzieję, że nie pozabijam ludzi. Kingdoms. Seasonsy są fajne. O! Moja mumia i ja. No to jest... To jest...
To jest...
Aha, czyli to jest Neuroshima Hex tylko z tymi.
Nie, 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 całkiem co innego to jest.
To jest... To są termity, tak?
Tak.
Tak jest.
To jest termit jeden. To jest termit dwa. Wbrew powszechnej utartej opinii, termity jednak umieją czytać. To jest Atlantyda Trefla. Wygląda słodko. Idziemy dalej. Co tu się w ogóle jeszcze... Idziemy dalej. Nie, nie sposób tego ogarnąć. Słuchajcie, nie sposób. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje. Tutaj ludzie grają z gruzem. To nie jest bezpieczne.
Na pewno nie jest.
Jeżeli zechce pan z nim walczyć, nagrodą jest jedna perła i
Abyss i Splendor. O, Metropolia. Metropolia, jak żywa. Wow, the hell. A, to jest Dragon's Ordeal.
Ale przyjemnie się gra.
Zobaczmy, z tej strony będą, będzie widać napisy. Może. No, wygląda to imponująco. Ludu, ludzi jak termitów. Nowy Jork tysiąc dziewięćset jeden. Ta, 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 ta. Wbrew powszechnej opinii alchemicy nie tylko produkują napoje, ale również zapiekanki. Tutaj jest e, zapiekanka z czerwonym potionem. Tutaj zapiekanka z czerwono-białym potionem. Witam, Tokaido.
Tak jest.
O, Nojka! Nieśmigana.
Mamy dzisiaj drugie podejście do takiej nowej gry.
Eee, nikt dobrze, czyli idzie.
I I know. Wyjęliście Nojkę nieśmiganą z tego? Z wypożyczalni?
A co?
Niesamowite.
Druga dzisiaj.
To są, to są pojedynki. Jezus, jakie to kolorowe.
Jakie skomplikowane.
Co tu się dzieje? Zamki szalonego króla tego tamtego. Kto ma najwięcej jeńców w lochach?
To malochy.
To cię chcieli teraz skontrolować, dlatego myślisz, że i tak cię nikt nie kontroluje, dlatego dajesz dziesięć albo cię kontroluje. Kontrolujesz mnie. To cię kontroluje. Przejdźmy dalej. piętnaście.
Zobaczmy, czy szeryf trafi, czy nie.
piętnaście,
To może, ale i tak mi się nie opłaca.
Kontroluję.
Ja jestem czysty jak łza.
Czy możemy się jakoś porozumieć w tej kwestii na następną turę?
Jest czysty jak łza. Czy te oczy mogą kłamać?
Chyba nie.
Nie, na pewno nie jest czysty. Znaczy, na pewno nie mogą kłamać.
Czyli nie chcesz się umawiać, tak?
To by się mogło iść przed tą rundą, to bym tam wsadził kontrabandę, tak? To teraz to ja się nie...
Płacisz coś czy nie płacisz?
Nie.
Dobrze. To cię kontroluję?
Słucham.
dziesięć.
Nie, nie, no
To ciebie puszczę.
Czyli kogo kontrolujesz? Nie?
A całą trójkę.
Dobra. No ja proszę ciebie, tak jak mówiłem, mam trzy chleby.
Jak mówię, że mam trzy chleby.
To są cyklady.
Tak jest, to są cyklady.
I patchwork. O, i to jest bardzo mało skomplikowana gra, w której jest bardzo mało elementów i w której krasnoludy hodują owce w celach wiadomych. Znaczy, żeby je zjeść. Komuś zabraknie miejsca na stole, to gra sobie na podłodze. Sławni ludzie nagramy część druga. Hej, sławny człowieku! O, sławni ludzie.
Taki zestaw kości dla kolejnego gracza. Załóżmy, że ja właśnie przygotowuję taką ofertę i przekazuję dalej. Teraz musisz zdecydować, czy taki zestaw Cię interesuje i chcesz go sobie zatrzymać, czy nie. Jeżeli zdecydujesz, że nie, to on leci do kolejnego gracza i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wróci do mnie, to ja go muszę sobie zostawić. Więc bardzo ważne jest, żeby przygotować zestaw, który nie będzie ani za dobry, bo wtedy ktoś po drodze go weźmie, ani jakąś kompletną padaką, bo wtedy na pewno wróci do mnie. Ale załóżmy, że przygotowałem taki zestaw, decydujesz, że go zabierasz, więc e, kiedy zabierasz zestaw, dobierasz jedną kostkę z puli i to jest twój zestaw jakby akcji, twoja pula akcji na tą rundę. Ponieważ e, zostały jeszcze kości i karty inicjatywy, biorę kolejną kartę, przygotowuję kolejny zestaw i ponownie przekazuję dalej, ale ponieważ ty już masz zestaw, leci do kolejnej osoby i znowu każdy z graczy po kolei będzie podejmował decyzję, czy chce, czy nie.
Ja już mam.
Po tym jak każdy z graczy ma już swoje rozkazy, przechodzimy do fazy, e, gdzie każdy z graczy rozegra swoją turę i będzie właśnie te rozkazy rozpatrywał. Rozkazów mamy sześć. Na początku każdej tury gracza, każdy gracz musi, jeżeli ma w puli wynik zarazy, musi go rozpatrzyć. To jest jedyny negatywny wynik i jednocześnie jedyny, który jest obowiązkowy. Wszystkie inne są, możemy wykorzystać, ale nie musimy. Mhm. E, rozpatrując zarazę, musimy zabrać jednego z naszych badaczy i umieścić go z powrotem u nas w puli.
E, a oprócz tego mamy jeszcze pięć już e, pozytywnych, czyli takich, które nam pozwolą coś zrobić. Pierwszy z nich to e, szkolenie. Szkolimy dwóch badaczy z puli, umieszczając ich na naszej karcie rasy, a następnie, korzystając z wyniku wsparcia, możemy zabrać ich z karty i umieścić na statku w jakimś pomieszczeniu, gdzie mamy żeton teleportera w naszym kolorze. E, oprócz tego mamy też wynik e, improwizacji. I improwizacja e, pozwala nam albo wyszkolić jednego, albo wysłać jednego badacza na statek. E, kolejną akcją jest ruch. Ruch pozwala nam wykonać trzy, trzy, jak mamy jakby trzy punkty ruchu. Punkt ruchu pozwala nam przesunąć jednego badacza do sąsiedniego pomieszczenia i możemy je podzielić jak tylko chcemy, czyli możemy na przykład poruszyć jednego badacza trzy razy albo poruszyć trzech różnych badaczy. Tutaj jest pełna e, dowolność. I ostatni wynik to użycie technologii. E, technologie mamy cztery, każda z nich robi coś innego, ale co to e, opowiem na sam koniec. W momencie, kiedy korzystamy z technologii, zaznaczamy, że ona już została wykorzystana i kolejni gracze już nie będą mogli w tej turze danej technologii używać. Ona będzie dostępna ponownie w kolejnej rundzie. E, oprócz tych akcji, każdą, każdy wynik poza zarazą możemy odrzucić bez rozpatrywania efektu, żeby wymienić go na jeden punkt ruchu bądź odkryć pomieszczenie. E, odkrywanie pomieszczeń jest dość istotne, ponieważ tylko do odkrytych pomieszczeń możemy wchodzić. Na początku gry wszystkie będą zakryte poza, poza wejściem i odkrywając pomieszczenie wybieram sąsiednie pomieszczenie, przy czym sąsiadują tylko po krawędzi, nie, nie można odkrywać na, na, na skos. E, odkrywam takie pomieszczenie i od razu umieszczam nim, w nim swojego badacza. I teraz już można do niego wchodzić, można e, tam e, na przykład ustawiać teleportery i tak dalej, i tak dalej. W fazie wykonania akcji e, każdy z graczy może raz użyć zdolności jednego wybranego pomieszczenia. E, One, to, te zdolności są przedstawione tutaj. E, Po tym, jak gracz wykona wszystkie swoje akcje, sprawdza, czy udało mu się wykonać jakieś zadania. Każdy z graczy będzie miał e, na ręce jedną kartę zadania, a oprócz tego będzie pula kilku takich zadań ogólnych, które każdy z graczy może wykonać. Jeżeli udało nam się spełnić warunek, to taką kartę zagrywamy sobie przed sobą i ona nam będzie dawać punkty zwycięstwa. Co ważne, czasem e, musimy dodatkowo zapłacić koszt w postaci poświęcenia jednego badacza, e, jednego bądź więcej badaczy ze statku. E, no i potem jak gracz sprawdzi, czy wykonał jakieś zadania, kolejka przechodzi na kolejnego gracza, czyli e, z kolejnym numerem na karcie inicjatywy i tak rozgrywamy tury, aż wszyscy, wszyscy gracze wykonają swoje e, akcje. Po tym jak wszyscy wykonają swoje akcje, sprawdzamy, czy komuś udało się zdobyć wystarczającą liczbę punktów dominacji, żeby wygrać grze, grę. Przy czterech graczach to będzie sześć punktów zwycięstwa. Punkty otrzymujemy za te karty, które, za karty zadań, które wykonaliśmy. Każda karta jest warta jeden punkt. I dodatkowo na koniec każdej rundy sprawdzamy, kto kontroluje dane pomieszczenie. Jeżeli e, Kontrolujemy pomieszczenie, czyli mamy więcej badaczy niż jakikolwiek inny gracz. Z zastrzeżeniem, że w niektórych potrzebujemy tam dwóch bądź trzech badaczy, żeby kontrolować.
Minimum trzech.
To dodajemy te punkty do tych, które mamy za, za misję, przy czym te punkty jakby się nie kumulują, one nie zostają na kolejną rundę. Jeżeli kontrolujemy pomieszczenie, to w danej rundzie mamy te punkty, ale jeżeli ktoś to pomieszczenie, tak, jeżeli ktoś to pomieszczenie później przejmie w kolejnej rundzie, no to jakby on już będzie te punkty kontrolował.
I raz na rundę liczymy punkty po prostu, tak? Star na raz, okej. Jasne.
Jeżeli nikt nie zwyciężył w tej fazie, przechodzimy do porządkowania.
E, witamy w kolejnym odcinku e, Gambito Game Troll T V. E, aktualnie gramy w grę pod tytułem Andromeda. Nie mam pojęcia, co to jest, ale generalnie są bardzo fajne postaci. E, życzymy Tomkowi powodzenia w grze. Tomku, ogarnąłeś instrukcję?
Oczywiście, było nam tłumaczone.
Aha, czyli nie ogarnąłeś instrukcji, dobra. Czyli zasady będą twórcze.
Tak.
Powodzenia.
Na prezentacji niby pięć tam pytań takich generalnych, takich tam tererere, i żeby to, że oni będą zadawać pytania. To są takie uzupełniające, powiedzmy, to się tak powiem, bo to będziemy sobie zadawać pytania, a potem się będzie działać. No i tak naprawdę tyle, to mam czterdzieści pięć minut, więc będzie fajnie.
Super.
Ja uruchomię tylko. Jeżeli potrzebujecie, mikrofon jest. Jeżeli nie, no to...
Ja nie potrzebuję.
No ja też dzisiaj tu prowadzę cały dzień.
Takie do SingStara?